Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w czwartek czternastego tygodnia zwykłego i zapraszam do wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. A dziś w Ewangelii według świętego Mateusza czytamy fragment, w którym to Jezus rozsyła swoich uczniów na pierwszą wyprawę misyjną, na pierwszą wyprawę ewangelizacyjną i daje im konkretne wskazówki. Mówi do nich: nie bierzcie ze sobą czosa, nie bierzcie sandałów, nie bierzcie szaty zmiennej, idźcie i głoście Królestwo Boże, idźcie i zachęcajcie ludzi do tego, aby przyszli do mnie, aby przeze mnie, przez moją naukę, przez moją miłość osiągnęli zbawienie. Zobaczcie, że Jezus mówi, że nie macie się troszczyć o sprawy materialne, ale musicie się zatroszczyć o Królestwo Niebieskie dla siebie i dla uczniów, których spotkacie na drodze swojego życia. Piękna wskazówka, piękne zalecenie Jezusa, jakże chyba potrzebne w dzisiejszym świecie. Dziś wielu z nas troszczy się o dobro swoje, o dobro materialne, a nie troszczy się tak naprawdę o życie wieczne, o zbawienie wieczne dla siebie i dla swoich najbliższych. Jako uczniowie Chrystusa, jako apostołowie Chrystusa, jako ci, którzy wybrali miłość Chrystusa. Idźmy za Chrystusem, a idąc za Chrystusem, głośmy Jego Królestwo. Nie troszmy się bardzo o to, co mamy jeść, co mamy pić. To wszystko przyjdzie. To wszystko będzie nam dodane, ale troszmy się o to, abyśmy siebie i innych zbawili. Poprzez naukę Chrystusa, poprzez nasze działanie, poprzez naszą misję, jaką Chrystus każdemu z nas zlecił. Troszmy się o dobro swoje i dobro drugiego człowieka, ale w sposób szczególny pamiętając właśnie o zbawieniu i życiu wiecznym. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia, pozdrawiam z Panem Bogiem.